Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik. Ojej, jaka wiewióra. Widzicie ją? Widzicie tą wiewiórkę tam na drzewie? Mieszka tutaj u mnie za płotem. Muszę się pochwalić, co takiego udało się zakupić mojej małżonce w naszym sklepie tutaj lokalnym. Otóż jest to czosnek, ale jaki? Ale jaki czosnek? Zobaczcie, proszę, że udało się zakupić czosnek już z kiełkami, dlatego ja dzisiaj będę go wsadzał. I pomyślałem sobie, że nagram taki krótki materiał. O, tutaj na tej środkowej rządce, grządce, gdzie urzędują te dwa białe maluchy. Czosnek będzie posadzony środkiem, natomiast w przyszłości w dwóch rzędach będą jeszcze rosły pomidorki, ale póki co pomidorki są jeszcze w, w stanie, w stadium kiełkowania, więc ten czosnek będzie tutaj póki co rósł sam. Muszę przeliczyć, ile tego mam, tak aby ustalić odpowiednie odległości pomiędzy, pomiędzy nimi, aby to wszystko tutaj po całej długości się zmieściło. I bardzo jestem ciekaw, jak to będzie rosło. Jeszcze nigdy nie sadziłem czosnku. Te ząbki są duże, więc spodziewam się na lato yy, już jakichś konkretnych główek. Ponad trzydzieści ząbków, będzie ponad trzydzieści główek. Zawsze coś. Biorę się w takim razie do roboty, poszukam czegoś do zrobienia zagłębień i będę wsadzał ten czosnek. Mam czterdzieści dwa ząbki czosnku, czyli będę go sadził w odległościach takich mniej więcej co dziesięć centymetrów i mam nadzieję, że będzie to akurat taka odległość, która pozwoli mi na wsadzenie wszystkich ząbków. A co też ja tutaj takiego mam i co też ja tutaj takiego wsypuję do tych otworów? Jest to nic innego jak popiół z kominka. Popiół po spaleniu drewna.
Yy, popiół ma bardzo dużo minerałów. Podobno jest skuteczny również na wszelkie pasożyty, które mogą się pojawić na roślinach. Można to wsypywać pod warunkiem, że spala się drewno, a nie jakieś plastiki, dykty malowane, płyty pilśniowe, jak mój sąsiad, który czasem nie pozwala mi oddychać. No niestety, nie mam na to wpływu. A popiół ma odczyn zasadowy, więc rośliny, które nie lubią kwaśnej gleby, zadowolą się, będą zadowolone z tego, że ten popiół się tutaj znalazł. No i wsadzam. Nie wiem, na jaką to głębokość. Zrobię to po prostu na tak zwane oko. Tak, żeby te, zrobię tak, żeby te kiełki, żeby te zielone kiełki już wystawały ponad powierzchnię gruntu, aby dostawały światła, tak żeby cała roślinka już sobie rosła. Ziemia jest wilgotna, ale po wsadzeniu tego myślę, że będzie dobrze, jak, jak jednak to troszkę jeszcze podleję wodą. No i jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało za tydzień na przykład. Ziemia jest nawożona, nawieziona. Ja tutaj mam dosyć dużo trawy na podwórku, dlatego że podwórko ma jakieś około, około trzy tysiące metrów kwadratowych i w większości jest porośnięta trawnikiem. Dlatego tej trawy z koszenia w sezonie jest naprawdę dużo. No i co robić? No i co robić z trawą skoszoną? Można to komuś oddawać, nie wiem, komuś, kto ma kozy, ale po co, jeśli taka skoszona trawa bardzo fajnie kompostuje? I ja właśnie wysypałem tutaj taki nawóz z, ze strawy skoszonej w zeszłym sezonie. Jest to przemieszane również z nawozem kurzym, no bo jak pewnie większość z oglądających wie, posiadam również kury i kurnik. Zresztą sama nazwa kanału wskazuje na to. A kurzy nawóz również jest bardzo dobrym nawozem, więc liczę na to, że ten czosnek i te pomidory, które tutaj będą rosły, że będą się tutaj miały dobrze. O. Jak ten czosnek osiągnie mniej więcej taką wysokość, będzie mnie strasznie korciło, ale to strasznie korciło, żeby wyrwać sobie taki czosnek z ziemi i zjeść go po prostu z chlebem, moczając, maczając, moczając, maczając, maczając, maczając sobie ten czosnek w soli. Jeśli ktoś nie próbował, to bardzo zachęcam i polecam, bo jest to lepsze niż szczypior. Przynajmniej dla mnie. Zostały mi dwa ząbki, także myślę, że nawet nieźle to rozplanowałem. No i co? Czekamy na plony, czekamy na czosnek. Czekamy, aż kurki też urosną, tak żeby można było je wpuścić do kurnika. Jedzcie, jedzcie. Teraz jeszcze podleję i czekam na plony. Ten nawóz, którym tutaj nawiozłem te grządki, muszę przyznać, że ma bardzo intensywny zapach. Do przyjemnych nie należy, ale przecież nie o to chodzi, żeby pachniało. O, a tu widzę pierwszy sukces ogrodniczy mojej małżonki. Uschnięta paprotka. No już próbowała na wiele sposobów, żeby ją przelać, żeby ją przesuszyć, żeby zostawić ją na noc na dworze na mrozie. Nic nie skutkowało, ale widzę, że pozostawienie paprotki w tunelu foliowym zaskutkowało w końcu i udało się ją dobić. Także kochana, gratulacje. Na tym kończę ten krótki odcinek z sadzenia czosnku. Mówił do Was Kazik, teraz idę dawać w gazik i widzimy się w kolejnym odcinku.